Siemanko, z tej strony CraftCube. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w kolejnym odcinku ze zwiedzania mojego miasta. I to, co widzicie za mną, to jest basen, który ostatnio zbudowałem i wam go dzisiaj przedstawię łącznie z lodowiskiem, z osiedlem, które jest za mną i tym blokiem, który jest tam i wiele innych rzeczy będzie jeszcze w tym filmie. Więc zanim rozpocznę przedstawienie, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków i napiszcie komentarz na dowolny temat. A teraz przedstawiam basen. Oczywiście najpierw trzeba wejść. Na samym początku, nie wiem dlaczego akurat przy wyjściu, dałem łazienki, w których podłoga jest glazurowana terakota. Tutaj jest szatnia, tutaj oj, jest coś w rodzaju takiej poczekalni, gdzie można zdjąć buty, zanim się je odda do szatni. Tutaj za tymi drzwiami jest korytarz po prostu pod wszystkie baseny, ale tam tak naprawdę nic nie ma, więc po co mam wam to pokazywać. Tutaj jest taki sklepik, ale w nim na razie nic nie ma, bo jeszcze nic nie zbudowałem. Tu jest kafejka, a tutaj oczywiście kręgle i cały ten basen jest zrobiony na wzór tego, który jest w moim mieście. Oprócz oczywiście tej ściany, bo takiej ściany tam nie ma. Dobra, jaką by kulę to sobie wziąć? Może zieloną wezmę, ale najpierw trzeba włączyć maszynę. No, maszyna ładnie działa. Trzeba się rozpędzić. I ile punktów? I proszę Państwa, 10 punktów dostałem. A teraz Wam przedstawię, jak działa ta maszyna. Tu jest hopper, ta płytka nic nie robi. Po prostu z tego hoppera leci do skrzynki. Za hopperem jest obserwator, który widzi, że coś pada do tego hoppera i wypuszcza redstone do command blocka, który wyświetla napis 10 punktów. A żeby wyłączyć maszynę, żadnego skutecznego sposobu nie wymyśliłem, więc po prostu pistonem się psuje redstone i potem trzeba go odbudowywać. No, innego sposobu nie znalazłem, jak jakiś inny macie, możecie mi napisać w komentarzu, ale teraz idziemy do najważniejszej części basenu. Na baseny. Tutaj jest kasa z własną toaletą, żeby pracownicy nie musieli łazić na sam dół. Tu są suszarki, to jest coś jakby lustro. Tutaj są wszystkie szafki. Tutaj są przebieralnie, w każdej przebieralni jest to samo lustro, ławeczka, jak widzicie. Tutaj są natryski i teraz najlepsza część. Chcecie aquapark na początku, czy baseny sportowe? No, może najpierw pokażę basen sportowy.
Tada! Oto duży czterobasenowy, dużo trybunowy basen sportowy. Bardzo głęboki. No, może nie bardzo, ale jednak głęboki. Są drabinki, żeby można było wyjść. Trybuny też są duże, bo moje miasto jest duże. I teraz aquapark. No, niestety musiałem zmienić tekstur pack, bo na nim niektóre rzeczy nie wyglądały tak, jak powinny. Wszystkie są z 1.17 najnowszego. I więc tak, palemki porobiłem, żeby było ładniej, bardziej egzotycznie. Tu jest taki mini basenik do, bo ja wiem, jakiejś lekcji. Tutaj jest coś jakby szafki na buty. Nie na buty, tylko na klapki. Tutaj jest budka z lodami. Jak widzicie, tu jest czekoladowy, śmietankowy, truskawkowy, miętowy i jakaś, nie wiem, guma balonowa. Wszędzie są znaki. Tu jest basen fala, na którym robi się takie fale, jak sama nazwa wskazuje. Tutaj są baseny solankowe, czyli po prostu z soloną wodą, które, nie wiem, działają jakoś dobrze na kości czy coś. Tutaj jest jacuzzi i jest rzeka, w której teoretycznie powinien być prąd, ale nie ma, z wyjściem na dwór, a tu jest skałka z wodospadem. Więc pewnie jakby większość zrobiła, zaczniemy od rur. Niebieska jest krótsza, żółta jest dłuższa. Jak widzicie, niebieska jest bardzo krótka. Ale nie martwcie się, bo żółta jest o wiele dłuższa. Jeden zakręt, drugi zakręt, w dół, w dół, w dół, jeszcze raz w dół, ała. No, niestety nie da się zrobić idealnych rur w Minecrafcie, no ale lepsze to niż nic. No. I druga rura też I druga rura też przedstawiona. A teraz idziemy na dół do czegoś takiego jakby grota. I tu jest jacuzzi z wodą solankową. Tu są wszędzie stalagmity i stalaktyty, ładnie porozwieszane, ciemne światełko i mech. To mi akurat jedna osoba podpowiedziała. No, tutaj jest po prostu zwykły basen z wodospadem. Można sobie teraz obejrzeć, jak wygląda z zewnątrz basen. Zewnętrzny basen. Nie można wchodzić na skałki, bo jeszcze zlecą i coś sobie zrobią klienci. Tutaj jest jacuzzi, które niestety strasznie nas wypycha.
No, tu jest coś takiego jak rzeka i tą rzeką można sobie popłynąć na zewnątrz i na zewnętrznym basenie jest kolejne jacuzzi, kolejna rzeka i oczywiście są takie jakby leżaczki z parasolami, żeby można było sobie gdzieś odpocząć, posiedzieć i napić się jakiegoś drinka. Więc z basenu jest wszystko. Można jeszcze sobie, możemy oblecieć od zewnątrz. Rury kanciate, jak to na Minecrafta przystało. No i tak naprawdę to wszystko ciekawe. Teraz pokażę Wam lodowisko. Lodowisko też jest bardzo udane, bo tu jest kasa, tutaj są monety, to jest trap chest, który niby powinien uruchamiać jakąś pułapkę, kiedy ktoś tam niepożądany zagląda. Tu można sobie obserwować, jak sobie ludzie jeżdżą. Tu jest wejście na kasę. Tu są różne łyżwy, różne rodzaje łyżw. To są takie mega tanie za 5 zł do wypożyczenia. Te są za 10, a te są za 30, bo najlepiej się ślizgają. No i po prostu można sobie pojeździć i się poślizgać. Taka tam rozrywka. Przed wyjściem i przed wejściem jest napis Witamy, który w nocy się świeci, jak widzicie, a to za sprawą, że pod tymi dywanami są lampy, a przez dywany światło prześwituje. No, a więc teraz przedstawię Wam bloczek. Bloczek, jak każdy bloczek, który buduję na tym świecie, ma tylko klatkę schodową, w środku jest cały pusty, no bo nie robię mieszkań, bo i tak tam nikt nie będzie mieszkał, więc po co? Tutaj jest taki parczek z brzuskami, brzozowy parczek. A tu jest samoobsługowy sklep mięsny. Tutaj są takie stoły z różnym rodzajem mięsa. Tu są lodówki dwie. I tu jest półka z surowym mięsem. A nie ma tutaj niczego, żadnej kasy, ponieważ, tak jak mówiłem, ten sklep jest samoobsługowy. No, więc z tego sklepu tyle. Teraz przedstawię Wam Calm Neighborhood, czyli spokojne osiedle. Pierwszy domek z brzegu ma jakieś autko. To jest Calm Road numer 20. I na samym wejściu jest ładna, duża kuchnia.
Potem jak się idzie, tu jest salonik, półeczki jakieś ładne, korytarz kolejny. Tu jest sypialnia z komputerem i ładną designową lampą. Tu jest wejście na górę, a u góry jest salon i jest toaleta. Potem tu jest ogródeczek z ładnym tarasikiem i z dwoma leżaczkami. Następny domek ma kominek. Auta niestety nie, pewnie gdzieś pojechali po środku nocy do pracy. Jak tutaj jest kominek, tutaj jest salon, są schody na górę, jest jadalnia z kuchnią, a u góry jest sypialnia, komputer, półeczki i tutaj piękna łazienka. A na ogródku jest tylko jedno, ale za to bardzo stare drzewo. Wszystkie domki budowałem sam odręcznie, dużo pracy było, dużo godzin. Ale tak, następny. To są skrzynki pocztowe, w których nic nie ma, bo po co? Tutaj jest domek, jest kuchnia, jest salon. To chyba mieszka jakiś mól książkowy, bo bardzo dużo książek. Jest mini stawik, tu są świeczki z 1.17 z najnowszego snapshotu. Tu jest sypialnia, a u góry nic nie ma. Chwilkę, czy ja zrobiłem tu toaletę? Tak, tu jest toaleta. Na samym wejściu. A na tym teksturpaku nie wiem, czemu te drzwi są z szybą. Bo sami zobaczcie, że bez teksturpaka te drzwi już szyby nie mają. A jak dodam teksturpak, ogólnie jeden z widzów mnie prosił, żebym dał link i spoko, w opisie dam wam link do teksturpaków, które używam, czyli do tego i do tego. Innych nie używam, bo na przykład Amberstone słabo wygląda, 8-bit jest za mało interesujący, Enchanted Sword na najnowszym Minecrafcie nie działa, Mario Crafting to mnie nie za bardzo interesuje, Modern Arch jest zbyt modern jak na moje światy, Spyfy Default jest takim bardziej dla trolli, Woodpecker 6.4 też tego nie używam, a Minecraft 3D po prostu jest niekompatybilny i zamiast tekstury jest czarno-fioletowa szachownica. Tu jest domek, który jest dopiero w budowie. Jest żuraw. Tak w budowie będzie na zawsze. Jest zahaszczony ogródek. I to jest, nie wiem dlaczego, uważany przeze mnie za nawiedzony dom. Po prostu może to ten kolor, może to ten ciemny dach, ale nie wiem czemu mi jakoś nie swojo w nim być. Po prostu nie wiem czemu. Na wejściu tu jest salon. Są schody na górę. U góry jest tylko sypialnia i łazienka.
Jest również tutaj kuchnia, a toaleta jest u góry. I ostatni domek, czyli długi niebieski. Na wejściu ten domek jest chyba najdziwniejszy, bo jest tylko jednym długim korytarzem. Tu jest łazienka, salon, kuchnia, a tu jest sypialnia. Na ogródku jest pełno dębów, ale zauważcie, że wszystkie są ładnie oświetlone. Tutaj sferę EcoStation ładnie upiększyłem, bo zrobiłem tutaj ładne wejście, literki M, są schody na górę. Kiedyś były tu papuszki, ale chyba pouciekały przez dziurę. Jak sama nazwa wskazuje, EcoStation, czyli ekostacja, bo w sumie tu są drzewka. To jest jakby takie nadzór zwierzątek, czy nic złego się im nie dzieje. A najciekawsze jest to, że to metro rzeczywiście działa. I ojku, teraz wam to przedstawię. Przejdziemy się metrem, a potem wam to wszystko pokażę na spektatorze. Jest zjazd w dół i droga w prawo, bo w lewo nic nie ma. Tutaj jest cały czas prosto, tutaj droga w prawo wiedzie z powrotem. Tutaj jest długa droga prosta, tam nic nie ma. I ta droga, którą właśnie teraz jedziemy, przechodzi pod całym miastem. I dojeżdża do przystanku autobusowego, który jest następnym celem naszej wycieczki. Można sobie iść chodniczkiem. Ten domek wam przedstawiałem. I tutaj jest zajezdnia autobusów z bardzo ładnym autobusem prawie mojego autorstwa. Każde auto w moim mieście ma własną rejestrację. No i jak uważacie? Ładne czy nie? Napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. No. Od tyłu jest tak, jest bardzo ładny, ale niestety w środku jest pusty, bo by się po prostu nic tu nie zmieściło. I by trzeba było przeskakiwać przez siedzenie, żeby się dostać na sam tył na przykład. Będzie więcej autobusów, ale na razie zdążymy zbudować tylko jeden. Tu jest długa aleja, Long Avenue. Tu jest Paint Street, czyli jakby malowana droga, droga malarzy czy coś. Tu jest jeden z przystanków. Tu są ławeczki i zrobiłem nawet rozkład jazdy do każdej godziny od 8 do 22. A tu jest stacja metra, którą jeszcze się nie dokopałem. W każdej skrzynce jest pełno minecartów. A to jest chyba Greenstone, to się nazywa. Nie wiem, co ten blok robi, też możecie napisać w komentarzu.
No. I to tak naprawdę będzie tyle z tego odcinka, bo nic więcej jeszcze nie zdążyłem zbudować, ale następne w planie mam na przykład, bo ten odcinek widzicie w sobotę albo później. Ja go w każdym razie nagrywałem w piątek, bo teraz, kiedy wy to oglądacie, czyli sobota i niedziela, jestem na wyjeździe. No, czyli mam w planie w piątek tamten zbudowałem tutaj parking. Przynajmniej będę miał w planie zbudować. Ta droga będzie jeszcze szła bardziej na skos. I tutaj wszystko będzie już centrum z wieżowcami. Ja tak bardzo nie mogę się doczekać, żeby to zbudować. Nie wiem, czy pokazywałem. Będę musiał sprawdzić. Ale najwyżej obejrzycie to dwa razy. Bo, jak zapewne pamiętacie, tu jest dopiero pierwsze piętro i drugiego nie było. A ja dorobiłem drugie piętro i to jest druga sypialnia z trzecią łazienką. I takie to zmodernizowanie, bo tego w moich planach na początku nie było, ale potem to dodałem i zrobię również ładny, o wiele ładniejszy ogród, w którym jest duży jacuzzi i duży basen do pływania, więc to tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków i napiszcie komentarz na dowolny temat albo ten, który był w odcinku. Więc to tyle z tego filmu. Cześć!